Uczucia i medycyna.
W piersi mnie kłuje. O tutaj.
Do niczego nie doszło.
Kto to jest Kuba?
Cześć.
Perypetie ratowników medycznych.
Otworzyła oczy, patrzyła na mnie. Kubicka!
O Boże! Proszę cię!
To ja. Stanisław. Co ty tu robisz? Uciekł nam.
Aniu, nie zostawiaj mnie samego, proszę cię!
Zaraz zaczynamy.
Nowy sezon serialu na sygnale od piątego września w środę o dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt pięć w Dwójce.
Uwaga, uwaga! dwudziestego dziewiątego grudnia, dzień po zmiany Marketowy Plus, zmienimy Dominik Plus na Marketowy Plus Box. Box, który ma ponad sto kanałów do wyboru. Tak, jesteście taki zszokowani. Ale uwaga, ten kanał ma ponad sto siedemdziesiąt trzy kanali. Teraz zmieńcie box, zastąpcie na Marketowy Plus Box, szykujcie popcorn i będziecie mieć fantastyczne kanały do wybierania. Kup teraz tylko za dwa dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Jak używasz laptopa, to nie ma sprawy, mamy Marketowy Go. Apka jest za darmo. Oglądanie jak T V to jest dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Kup teraz.
And unless Arthur Lowe defeats him, the man himself in a few moments in Heil Honey, I'm Home.